Throw me all around like a boomerang sky. Whatever you do, don't tell me why. Poppies grow tall and say bye-bye.
Chudy daje radę, ale sflaczał coś. No, to tak zaczynamy czwarty i ostatni dzień podróży. Do dzieła. Na szczęście mamy dwóch pomocników i jeden chce chyba, żebym ja też miał taką robotę.
O Jezu!
Ej! <laughs> Ej, kolego! Tu nie przejdziesz tak. Nie kuś, bo raz wbije pazurka i będzie po.
Ej, ej, ej! Bez przesady! Halo, halo!
Maybe I'm the right one, maybe I'm the wrong. Just another play, the pirate and a papillon. Time to call it a day. Maybe you're my last love, maybe you're my first. Just another way to play inside the universe. Now I know why we came.
Kolejne kamienne kręgi, tym razem w Leśnie. Przygotowałem się. Teraz nazwę znam, ale na razie kręgów nie widzę. Więc jak zobaczę, to nagram. Nie ma kręgów, ale jest Zuza i też jest zajebiście. Zuza? <laughs> No tym razem nie uniknęliśmy deszczu. Teraz trochę słabiej pada, ale gdzieś od pół godziny, nie? Może trochę więcej, coś tam siąpi. Więc stwierdziliśmy, że lepiej się ubrać. Też wyglądam jak kretyn, żeby nie było tylko, że Zuza. O. Ale jest ciepło. Obyśmy nie musieli w tym za długo jechać.
Do you love? Maybe I'm the right one, maybe I'm the wrong. Just another play, the pirate and a papillon. Time to call it a day. Maybe I'm my last love, maybe I'm my first. Just another way to play inside the universe. Now I know why we came. Now I know why we came.
To nie jest pogoda na jazdę na rowerze. Zdecydowanie. Tak, zwykle. No i się udało. Dotarliśmy, objechaliśmy, żyjemy. Rowery jak syf z bidą. Zuzy jeszcze gorszy stan.